Yy, przyniosę ci prezent. Takie małe coś. Patrz, jak tutaj klikniesz, to zacznie pipczeć.
O!
Ale wejdź na początku do banku.
A to dobrze? Okej, to daj.
Okej? To jest prezent dla każdego. Każdy się ucieszy. Ale stój, jeszcze mam kolejny dla ciebie prezent. Weź to i idź do banku, to i to. Weź to i to do banku. To ich wyp...
Ten problem, że tego nie mogę wejść. Wziąć.
A, ty jesteś głupi jak but, ja pier... Wierszy.
No gdzie?
No wybierz. No cóż, to ja wiem gdzie iść.
Hmm.
Hmm. No i co ja mam teraz zrobić?
Mi to teraz to. E, zielony.
Zielony. Otwórz usta, powiedziałem.
Ale, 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 ale.
<laughs> Jak weszło, jak w masło. Murphy jest na Winter Company.
Patrz, Grzesio jest czas.
Nie.
Grzesio jest czas.
Zaproszenie.
Byłem w kosmos dziesięć lat temu.
Nie. Nie. Ej, bo mi się jeden tekst przypomina z jego dupą.
Stój w miejscu, chcę nurkować w tym tyłku.
Dobra, Szymek, to jest nasza restauracja pod Kermitem. No co jest? Jezu, na mąkę otwieram ci drzwi, wywalaj.
<laughs> Nie ma tu bananów, spadaj.
Stoisz tu! Ze swoją kobietą, Monkę, która tam stoi.
Tu. Nie.
<laughs> Tak. No stoi.
Chcę, że mi się ręka wyładowuje zaraz. Drin, drin!
No wejdź, idioto.
A, dobra.
Dzień dobry. No ale Damie nie otworzysz, ale hams.
Dzień dobry, witam was szef kuchni. Co was tu sprowadza?
Jedzenie, kur.
Lód.
Cicho. To pana piękna dama.
Nie.
Ej, bardzo dziwnie to zabrzmiało, możemy iść dalej. Stolik dla ilu?
Dla...
czternastu.
Proszę
No,
Siadać proszę.
tu usiąść.
tutaj, tutaj.
Pani, pa, kelnerka was obsłuży.
Dobrze, czego pań, niech państwo na sobie wybiera, <laughs> wybierają.
No, będzie pan jadł, co ona chce i pan jeszcze zapłaci.
Proszę pana. Mogę coś zamówić? Ale to przecież jest tu kupa.
Ach, to małżeństwo, wykończy mnie.
No.
A, a, do,
Mają państwo cheeseburgera?
Mamy. W zestawie?
ale to dla niego, dla niego cheeseburgera i whisky.
Bądź cichutko. A, ci...
Cicho bądź!
Cichutko, ja zamawiam. Więc cheeseburger.
W zestawie?
E, coffee.
Kawę, okej. Coś jeszcze?
Marcel się obraził. Poszedł do drugiego stolika.
Co to jest?
No dobra.
No.
Dobry!
Ja mówię, bo będzie przemoc domowa, niebieską kartę ci załatwię.
Dobra, no to...
O.
Szymek, ja ich obsłużę.
Mówcie.
Ja, ja mam pistolet w kaburze. Możesz iść do kuchni.
A, dobra.
A słuchaj mnie, Szczylu. Jeszcze raz. A tobie przygotuję frytki z, z, z filetem.
A to pani?
Kurde.
Dobra, ja chcę powiedzieć. Ja chcę taco, a dlatego pana burrito X X L.
Whisky.
O kur...
I
Okej. A dla ciebie?
do taco i do tego coffee. Kawa.
E, co?
Yy, kawa, burrito, taco, X X L i wódkę, czy tam co tam było.
Whisky.
I e, tako.
Kogo była taco, bo już nie wiem.
A twoje burrito! <laughs>
Nie, rozwala mnie to wszystko.
Burrito in Ross!
Pojebani.
Macie burrito!
O!
Na twój.
Zrywamy!
Coś jeszcze dla państwa?
Jestem chłop helikopter.
A co tu robisz?
Helikopter?
Ja jestem
<laughs> Ej, chodźcie do kibla.
O.
Chodźcie do kibla. <laughs> Jak typowy ten, jak typowy, jak typowa, typowa podstawówka w amerykańskich filmach.
No!
Powiedzmy, że ja będę policją.
Pamiętasz, jak byłem porwany?
O! O! O!
No!
Szymek! O!
Jesteś respawn.
On chłop ukradł Lambo, ja pierdzielę.
No naprawdę, tyle pracowaliśmy na te auto.
O Jezu, Szymek.
No.
Ej.
Siadaj. No wsiadajcie obydwoje i wtedy pojedziemy.
Ej, widać, że Ej, mi siostra Busia w Wierczacie, czy nie?
Znaczy ja was wywiozę. Yy, nie wiadomo, wsiadaj. Otwórz mu drzwi, bo on nie potrafi. O. Jak, ale, ale gentleman.
Zamknij.
Ale gent...
O, o ju.
<laughs>
A wychodzimy i czekamy na taksówkę. Alan już dawno wysko- Alan już wyskoczył dawno.
Nie, o. Tak, widzę go, jak biegnie. Ku, znaczy automatycznej skrzyni biegów. Marcel, wywalaj. Proszę opuścić moją taksówkę.
Jedziecie tu?
Ale ty masz powiedzieć halo taksi i pu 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 pu.
A dobra, dobra, czekaj.
Nie, ja, ja zadzwonię, czekaj.
To taksi?
Stachu? Słuchaj, jest Stachu w domu?
Patrz, nadjeżdżają, patrz, już jadą.
O! Dzisiaj sobie zgonuję.
Baba na pasach! Proszę wsiadać. O, jaki gentleman.
O, o. Po raz pierwszy i ostatni.
Czy my się kiedyś się spotkaliśmy?
Dobra.
Tak dokładnie kiedyś pięć minut temu?
Wy byliście nie przypadkiem w tej pracy dziwnej restauracji?
Zależy, o którą chodzi.
Kurde, jesteście rąbani. Jesteście rąbani.
<laughs> Johnny Sins.
A,
No dobra.
Po prostu podaj adres.
ulica Bydgoszcz dwa jeden trzy siedem.
Zamówienie C cztery?
Co? <laughs> Tak, po prostu, tak, no to by kartą zapłacać, muszę ją znaleźć, czekaj.
Okej. Okay. Ma pan kartę stałego klienta?
Nie.
A może hot doga?
Co? Jakie wy macie są hot dogi?
Aplikacja McDonalda jest!
<laughs> Wystąp nara.
<laughs> Słuchaj. Oto pana hot dog.
No.
Halo, hot doga pan zapomniał! Hot doga pan zapomniał! Ty, no hot doga! Hot doga pan zapomniał! Dzień dobry, co pani chce?
Wgięło mnie.
O, ja pierdzielę, po ambulans. Fu, pani zasłoni tam. Fu. Dalej, dalej, już jedź tam. Bez płatności. Jedziemy dalej.
Może?
No już idziemy. No zaraz dostaniesz tego swojego Happy Meala.
Dzień dobry, to wyszło...
Dzień dobry, czy możemy jeszcze Happy Meala z czterema nuggetsami doliczyć do tego gówniarza?
Dobrze, to będzie szesnaście... To będzie trzydzieści osiem złotych.
A można na kart... A można na kartę...
A ma pan kartę stałego klienta?
A mo... Tak, mam kartę grubasa już.
Jakoś pan mi... <laughs> Dobra, dobra, to możemy na raty.
Masz kartę stałego grubasa. <laughs>
<laughs> Dziękuję, dobra. Zapłacą. O kurde, jadłem waszego loda. Dobra, idę po nowego.
Dobra, jedziemy dalej.
Ile Big Mac fal...
Jedziemy dalej. <laughs> Smurfi, weź wstań z tego fotela, bo się dusisz w tej skórze.
On się zatrudniałem.
To cztery nuggetsy.
No okej, cztery nuggetsy.
O!
To było w kubeczkach, to macie takie, wybierajcie.
Masz, żryj. Babka. O, wybieraj loda.
O!
Wybieraj loda. O, po jaka zabawka limitowana. To masz loda.
O!
Jeszcze wasz cheeseburgery, humber.
Humbe buber? O, podwójny cheeseburger.
W oko mi wsadził loda.
Czekaj, bo mata się podpisał.
Smurfik dobrze, nie gdzie indziej. No co pan się tak długo?
To jest.
Kolejka jest z tyłu. No, co to jest? To jest... <laughs>
Proszę, kto chce piwo?
O ja! Znaczy nie, bo ja prowadzę, niech dziecko wypije.
Do widzenia, smacznego bipkir!
O, dzięki. Nara.